Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło powitać Was tutaj dzisiaj. Troszkę mnie niepokoi to rozciągnięcie w stronę drzwi. Czas na wyjście jeszcze będzie. Jeśli zapraszam do tych miejsc tutaj z przodu, na pewno będziecie lepiej widzieć, słyszeć. No i będziemy się wszyscy lepiej prezentować na zdjęciach, także będzie nam miło, jak się o dwa rzędy do przodu przybliżycie. Szanowni Państwo, lokalne środowisko oświatowe to przede wszystkim uczniowie, rodzice, nauczyciele, pracownicy administracji, obsługi oraz samorząd lokalny. Dzień Edukacji Narodowej to zawsze doskonała okazja do tego, aby podziękować i wyrazić swoją wdzięczność całej wspólnocie szkolnej za codzienny wysiłek wkładany w rozwój oświaty. Wysiłek ten nie zawsze jest efektowny, nie zawsze przynosi natychmiastowy splendor i uznanie, ale zawsze jest efektywny, cierpliwy i ma wymierną moc sprawczą skoncentrowaną na najmłodszych. Nierzadko zaangażowanie w sprawę edukacji wymaga kompromisów, dialogu i współpracy, poprzedzonej merytoryczną dyskusją opartą na rzeczowych argumentach. Jestem przekonana, że tylko praca zespołowa na rzecz lokalnej oświaty pozwala uzyskać najlepsze efekty. Pozwala uzyskać efekt synergii, w ramach którego podejmowane działania synchronizują i uzupełniają. Synergia, która nie tylko wzmacnia sens dobrej edukacji, ale przede wszystkim pozwala uzyskać zawsze lepszy wynik niż suma indywidualnych wysiłków. Dlatego szczególne słowa podziękowania kieruję w tym miejscu do tych, których nadrzędnym celem działania jest podnoszenie efektywności procesu edukacyjnego właśnie w ramach pracy zespołowej, która jest bardziej wydajna, może przynieść wiele dodatkowych korzyści, ale też pozwala doskonalić swoje umiejętności i uczyć się od siebie nawzajem. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej składam serdeczne życzenia całemu środowisku oświatowemu. Pragnę wszystkim dyrektorom, nauczycielom, wychowawcom, pedagogom i pracownikom oświaty złożyć serdeczne podziękowania za organizacyjny, wychowawczy i dydaktyczny trud.
Pandemia to kolejne ogromne organizacyjne, pedagogiczne i psychologiczne wyzwanie dla placówek oświatowych. Dziękuję, że codziennie stajecie Państwo na wysokości zadania i knurowskie placówki oświatowe mimo sytuacji związanej z pandemią świetnie funkcjonują. Stają się coraz bardziej nowoczesne, osiągają sukcesy dydaktyczne i nie zatrzymują się w rozwoju. Życzę Państwu, aby udawało się Państwu wzbudzić w każdym młodym człowieku pragnienie uczenia się i zdobywania nowych doświadczeń. Aby nigdy nie zabrakło Państwu siły do ofiarowywania tego, co najlepsze i aby ta trudna, ale piękna praca była dla Państwa wspaniałą i niekończącą się podróżą. Z wielką przyjemnością witam na dzisiejszej uroczystości przybyłych gości. Witam pana Wojciecha Zająca, dyrektora delegatury w Gliwicach Kuratorium Oświaty w Katowicach. Witam pana Tomasza Rzepę, przewodniczącego Rady Miasta Knurów. Witam pana Piotra Surówkę, zastępcę prezydenta miasta Knurów. Witam pana Janusza Szydło, przewodniczącego Komisji Oświaty i Kultury. Witam przedstawicieli związków zawodowych w osobach panią Marię Leśniowską, wiceprzewodniczącą Międzyzakładowej Komisji Związkowej NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Knurowie na jednym oddechu. Oraz pana Mirosława Kirschensteina, prezesa zarządu oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Knurowie. Wreszcie witam bardzo serdecznie pana Adama Ramsa, prezydenta miasta Knurów, gospodarza dzisiejszej uroczystości. Witam dyrektorów, wicedyrektorów placówek oświatowych, serdecznie witam wyróżnionych nauczycieli, gorąco witam wszystkich byłych i obecnych pracowników oświaty, witam również przedstawicieli lokalnych mediów. Bardzo proszę o zabranie głosu prezydenta miasta Knurów, pana Adama Ramsa.
Pani dyrektor, panie dyrektorze, panie, panowie, każdego roku spotykamy się tutaj, w tym roku w przededniu ważnego święta, Dnia Edukacji Narodowej. To też będziemy mieli przyjemność wręczać wyróżnienia, nagrody. To takie ukoronowanie waszej ciężkiej, codziennej pracy. Ja myślę, że te słowa, które wypowiedziała pani dyrektor, one tak w moim przekonaniu bardzo fajnie objęły cały obszar działalności Kadry nauczycielskiej, ale także pracowników administracji, pracowników obsługi. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za ten trud zawodowy. Ja nie muszę w tym gronie mówić długo na temat szczególnej roli kształcenia nauczycieli. To jest dla wszystkich oczywiste. Także życzę Wam zdrowia, szczęścia, pomyślności. Raz jeszcze podkreślę, przeszliśmy wszyscy taki poligon, ale szczególnie Wy, bo koronawirus w bardzo poważnym stopniu zdemolował nasze życie rodzinne, towarzyskie, zawodowe. Ten egzamin naprawdę zdaliście wszyscy. Wiem, że dyrektorzy, nauczyciele bardzo szybko opanowali ten trud nauczania online. Miejmy nadzieję, że czwarta fala nie będzie tak groźna, choć pan dyrektor mi tutaj już tak na ucho powiedział, że jednak są wygaszenia z takiego bezpośredniej nauki w niektórych szkołach. Bądźmy dobrej myśli. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Teraz poproszę o zabranie głosu pana Wojciecha Zająca, dyrektora Gliwickiej Delegatury Kuratorium Oświaty w Katowicach.
Dziękuję. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo Dyrektorzy, zaproszeni goście. Dzisiaj w nieco innej roli. Rzeczywiście 6 października tego roku Pani Urszula Bauer, śląska kurator oświaty, powierzyła mi obowiązki pełnienia obowiązków dyrektora delegatury, także tym razem już we własnym imieniu pracowników Gliwickiej Delegatury, zastępcy dyrektora, też już udało mi się takiego pozyskać do pracy pana Jakuba Padewskiego. Chciałem Państwu szczególnie serdecznie podziękować za ten rok. Tutaj rzeczywiście potwierdzam, ta szybka reakcja nauczycieli, ilościowo, jakościowa zmiana, która dotknęła nas wszystkich jako nauczycieli w związku z pandemią i z koniecznością korzystania w większym zakresie, bo jak wiemy, Państwo korzystaliście z technologii informatycznych przecież nie od półtora roku, pozwoliła rzeczywiście na opanowanie w jakimś stopniu tej sytuacji oraz na kontynuację tego, co dla nas jest tutaj istotne, a więc kształcenie. Chciałem tutaj też dołączyć i przekazać życzenia pana Dariusza Domańskiego, pana wicekuratora oświaty. Dzisiaj miałem przyjemność razem z panem dyrektorem właśnie w Górnośląskim Centrum Edukacyjnym imienia Marii Skłodowskiej-Curie wręczać nagrody ministra edukacji i nauki, nagrody Śląskiego Kuratora Oświaty i tym osobom, które nie miały jeszcze możliwości, również medale Komisji Edukacji Narodowej. Prosił, aby przekazać tutaj Państwu najserdeczniejsze podziękowania oraz życzenia w związku z jutro przypadającym Dniem Edukacji Narodowej. Pan kurator tak bardzo szeroko nawiązał właśnie do samej symboliki, zarówno medalu, gdzie ta laur i księga są jakby na awersie tegoż medalu. Mówił, że to jest dla nas pewna wskazówka do sukcesu, także jeżeli chcemy odnosić sukcesy, wiedza, mądrość są tym najważniejszym z elementów. Nawiązał też do Komisji Edukacji Narodowej. Wiemy, że i sam medal przyznawany jest właśnie najczęściej w tym dniu. Myśmy musieli to troszeczkę wcześniej zorganizować w związku z pandemią, ale właśnie wskazał na te daleko idące, jak to się mówi, również i historyczne, symboliczne przesłania, które możemy z tego odczytywać. Szczególnie zwrócił uwagę właśnie na ten etos nauczyciela, na to, że rzeczywiście w 1783 powstały w końcu ustawy Komisji Edukacji Narodowej dla akademików i szkół, gdzie tak ładnie sformułowano pewien ideał nauczyciela, wychowawcy. Zresztą było to jakby jednym z wyrazów tutaj przygotowanej między innymi przez Grzegorza Piramowicza ustaw, tak ładnie powiedziano, żeby jemu i z nim było dobrze. Wydaje mi się, to jest takie fajne życzenie, tak żeby nam było dobrze, ale też i żeby państwa wychowankom, uczniom, dzieciom, podopiecznym rzeczywiście z państwem było dobrze, żebyśmy mogli realizować te podstawowe zadania i żebyśmy to mogli robić w zdrowiu. Także kończąc życzenia, przede wszystkim życzę tegoż oraz zdrowia na kolejne miesiące. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, podczas dzisiejszej uroczystości zaprezentują się Państwu wychowankowie Miejskiego Przedszkola nr 12 imienia Janusza Korczaka w Knurowie, przygotowani pod kierunkiem pani Mirosławy Abramek. Zapraszam na środek naszych młodych artystów. W pierwszej kolejności dzieci wyrecytują wiersze dotyczące Dnia Edukacji Narodowej. Zapraszam.
Dzień dobry! Co to Dzień Nauczyciela? Każde dziecko wie, lecz poprawnie w kalendarzu inaczej się zwie. Dzień Komisji Edukacji to właściwa nazwa. Powtórz kilka razy, bo jest bardzo ważna. Swoim świętem obejmuje bardzo wielu ludzi, co nad pracą w swej placówce codziennie się trudzi. Ci, co uczą, szkolą, ci, co zarządzają, ogród pielęgnują, karmią i sprzątają. Dzisiaj święto mają za swoje zasługi sekretarki, panie z kuchni i panie z obsługi. Nie tylko dyrektor i nauczyciele, osób w szkole czy w przedszkolu do pracy jest wiele.
Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu placówki, które w ubiegłym roku szkolnym osiągnęły najwyższe wyniki dydaktyczne potwierdzone egzaminem ósmoklasisty. Nagroda dla Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 9 za osiągnięcie najwyższych wyników dydaktycznych w mieście powyżej średniej krajowej uzyskanych we wszystkich częściach egzaminu ósmoklasisty. Nagroda dla Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 3 za osiągnięcie wyników dydaktycznych w mieście powyżej średniej krajowej uzyskanych we wszystkich częściach egzaminu ósmoklasisty.
I nagroda dla Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 7 za osiągnięcie wyników dydaktycznych w mieście powyżej średniej krajowej uzyskanych z języka polskiego i języka angielskiego potwierdzonych egzaminem ósmoklasisty. Oraz wyróżnienia dla Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 1 oraz Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 9 za wysokie osiągnięcie w konkursach przedmiotowych. Serdecznie zapraszam na środek i bardzo proszę o ustawianie się w kolejności wyczytywania. Panią Marzenę Rudzewicz, dyrektora Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 9. Panią Barbarę Iwanicką, dyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego nr 1. Panią Danutę Plutę, dyrektora Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 7. Oraz panią Barbarę Starek, dyrektora Miejskiej Szkoły Podstawowej nr 1. Bardzo proszę prezydenta miasta pana Adama Ramsa i dyrektora Gliwickiej Delegatury pana Wojciecha Zająca o wręczenie nagród i wyróżnień.